Witamy wszystkich serdecznie w imieniu organizatorów integracyjnego turnieju piłki nożnej na Zielonej Murawie. Witamy gościa z Miodowej, gości ze Skały, oczywiście przedstawiciele Dream Teamu. Dzisiaj losowanie grup 11. edycji naszego turnieju. Myślę, że nie ma co przedłużać. Jeszcze może dwa słowa tylko zasady. Według rankingu z ostatnich 10 lat są cztery koszyki, w każdym koszyku są cztery drużyny. W koszyku pierwszym WTZ Truskawkowa, Dream Team z Królowej Jadwigi, Stowarzyszenie Bratnich Serc Oświęcim i WTZ Miodowa. Koszyk numer 2 WTZ Zembrzyce, WTZ Świętochłowice, SDS Wjazdowa i SDS Radwanowice. Koszyk trzeci WTZ Skała, DPS Ojców, WTZ Prądnicka i WTZ Zatorem. I czwarty koszyk WTZ Gliwice, WTZ Pobiednik Mały, SOSW Ulica Praska z Krakowa i WTZ Siemianowice Śląskie. Myślę, że będziemy losować tak jak co roku od czwartego koszyka i cztery drużyny wskakują na czwarte miejsca w grupach, później trzeci koszyk, drugi i na końcu cztery teoretycznie najmocniejsze drużyny, koszyk pierwszy. Także czwarty koszyk, wszystkie wrzucimy.
A, słuchaj, muszę założyć, żeby nie było, że sobie tam gdzie montaż.
A ja tu będę przypinał. Grupa A miejsce czwarte. Grupa A miejsce czwarte.
Pobiednik Mały, warsztat terapii.
WTZ Pobiednik Mały.
To odstawiam.
Odstawiamy.
Następny.
Następny. Grupa B.
Gliwice, warsztat terapii zajęciowej.
WTZ Gliwice do grupy B na miejsce numer 4.
Warsztat terapii Siemianowice Śląskie.
Siemianowice Śląskie do grupy C na miejsce numer 4.
I ostatni.
I powinien zostać SOSW Praska.
Kuba, grupa B to znaczy słabsza grupa, tak?
Tak.
Tak.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy.
Jest SOSW ulica Praska.
Ok. I teraz trzeci koszyk. Podobnie, czyli od grupy A zaczynamy, czyli do WTZ Pobiednik Mały. Będzie dolosowana drużyna
Warsztat terapii zajęciowej Skała.
Skała.
Proszę.
Czyli Skała już wie, że
Skała na czci.
Tak wyszło.
będzie grać z warsztatami z Pobiednika.
Dobrze.
Grupa B, czyli
Dom Pomocy Społecznej Ojców.
DPS Ojców do drużyny WTZ Gliwice, grupa B. Grupa C.
Warsztat terapii zajęciowej ulica Prądnicka.
WTZ Prądnicka.
I ostatnie.
W grupie C z WTZ Siemianowice Śląskie. Po raz pierwszy Siemianowice Śląskie u nas będą grać. I
Warsztat terapii zajęciowej ulica Zatorem.
Zatorem.
Do grupy B.
Zatorem grupa D. Koszyk drugi. Szybko idzie.
Szybko idzie w tym roku.
Szybko idzie. Do grupy A, czyli do Skały naszych gości i do WTZ z Pobiednika dochodzi drużyna
Wszyscy się wiedzą. Ciekawa sytuacja. Środowiskowy Dom Samopomocy, ulica Wjazdowa.
SDS Wjazdowa. Grupa B, czyli DPS Ojców i WTZ Gliwice. Do tych dwóch drużyn
Oraz Warsztat Terapii Zajęciowej Świętochłowice.
i WTZ Świętochłowice.
Ale mocna grupa.
Mocna grupa się
Tak wyszło.
No, bardzo mocna.
zapowiada.
Będzie się działo.
Będzie się działo w grupie B.
Grupa C. Został SDS Radwanowice i WTZ Zembrzyce, a do grupy C
Warsztat Terapii Zajęciowej Zembrzyce.
Zembrzyce.
I zostaje nam
I zostaje, powinien zostać, tak, SDS Radwanowice do grupy D, czyli do WTZ-u Zatorem i
Środowiskowy Dom Samopomocy Radwanowice. Co?
Radwanowice w tym roku też mają jedną drużynę.
tak, SDS, WTZ się nie zgłosiły. I koszyk pierwszy, trzeba dobrze zamieszać. To jest Dream Team.
Bardzo dobrze.
Jak coś to na...
Bardzo dobrze trzeba zamieszać.
Bardzo dobrze.
Jeszcze, Lucynko, nie ta piłeczka.
Halo.
Trzeba zamknąć te drzwi do wirówki.
I tak wiesz. Dobra.
Do grupy A. Do grupy A.
Ojej, w taki moment.
No właśnie, napięcie. Telefon nie wytrzymał napięcia.
Miodowa.
WTZ Miodowa do grupy A.
Ojciec miodem.
I już patrzymy, z kim Miodowa, z SDS Gwiazdowa, WTZ Skała i Pobiednik Mały.
Ale za chwileczkę odzwonię.
Okej. Do grupy drugiej. Grupy B.
Stowarzyszenie Bratnich Serc Oświęcim.
Oświęcim, Świętochłowice, Ojców Gliwice.
Wow.
Dobra, Grupa śmierci.
Chyba grupa śmierci.
No widzisz,
Będzie.
Na Czarnowice
kto to marzył o grupie Krzysiek marzył o grupie śmierci, no to jest grupa śmierci.
Ja.
Grupa ekstremalna.
I teraz zostały WTZ
Grupa ekstremalna.
Ale to my będziemy grać?
Truskawkowa i nasz Dream Team.
Nie.
Nie, nie.
Do grupy C.
Dream.
C będziemy chyba.
Dream Team, tak.
Dream Team.
WTZ Zembrzyce, WTZ Prądnicka i Siemianowice Śląskie z Dream Teamem.
W D będziemy.
I powinien zostać WTZ Truskawkowa, powinien zostać ten zespół.
I został Warsztat Terapii Zajęciowej WTZ Truskawkowa.
Zgadza się. WTZ Truskawkowa do grupy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Jak coś, to na mnie.
Do grupy D.